Witam Was wszystkich. Słuchajcie, będę testował silikon z Lidla, bo go dzisiaj widziałem, będąc na zakupach. I powiem Wam, no, że mam tutaj dookoła wanny silikon do wymiany. Ja już sobie stary silikon wycięłem. No i widziałem, że w Lidlu był biały, czarny i był też Manhattan, o dziwo, czyli szary. Ale jestem w kit ciekawy, jak ten silikon będzie się sprawował. Nie chodzi mi też o to, jak on będzie wyglądał po latach, tylko po prostu jak go się będzie aplikować. Ja ogólnie jadę na silikonach od Sopro, czasami od Mapeya. Tutaj był silikon od Mapeya i on wytrzymał mniej więcej 6 lat. I po tych 6 latach przyszedł czas na wymianę. No i ja chcę sobie przetestować tutaj silikon od Parkside'a. To jest po prostu, jak to zobaczyłem w Lidlu, to się zdziwiłem, nie? <laughs> No i zobaczymy, jak go się będzie aplikować, bo jestem naprawdę bardzo ciekawy, a tym bardziej, że on kosztował 14 zł i powiem Wam, że jak on będzie fajnie, fajnie się z nim pracowało i go nakładało, to się na pewno zakupię w te silikony, bo płacić 14 zł, a 40 zł lub 50, no to jest różnica. No i zobaczymy. Lecimy. Powiem tak. Konsystencja nie jest taka zła. Nie jest bardzo, bardzo gęsty. Mógłby być trochę gęściejszy, nie powiem. Ale też nie jest taki wodnisty jak niektóre, które już testowałem z tych tańszych marek. Może bardziej niż testowałem, to po prostu pracowałem z nimi, bo klient już go gdzieś zakupił. Ale no widzę, że ten tak w miarę, w miarę, w miarę idzie. Dobra. Dobrze, dobrze. Zobaczymy, jak go się będzie ściągać. To jest w miarę dla mnie ważne, istotne.
No to muszę powiedzieć, on nie jest taki gęsty, nie? Jak na przykład silikon od Sopro. On jest taki mniej więcej jak Mapei. Może ciutkę rzadszy. Dobra, troszkę dołożę. Dobra, silikon nałożony. O, czas na papier. Dobra. No i wiadomo, do ściągania to te gumeczki są fajne. Albo patyczek od metrówki. Ja sobie pojadę tutaj tą gumką. Tutaj tą gumką ściągałem ostatnio sobie też żywicę od Akemi. Mam tu jakieś resztki, ale dobra, dobra. No i tradycyjnie do ściągania silikonów to Wam mogę polecić. Ten produkt jest w miarę fajny. A jak nie, to zawsze macie do wyboru wodę z płynem do naczyń. Działa podobnie jak to. Jedyne co, no to zostawi Wam trochę tego koloru. No i później jak będziecie myć, no to się mydli wszystko, nie? Też to trzeba mieć na uwadze. Pamiętać o tym. Czuć ocet na maksa. Dobrze. Zobaczymy, jak to się będzie ściągać, panie. Nie no, idzie ładnie, powiem wam. I naprawdę nie jest zły, nie? Nie jest zły, nie ma lipy na razie. Silikonu warto sobie nałożyć naprawdę go trochę więcej, żeby było co ściągać.
Nie no, spoko, spoko. Naprawdę. Jestem pod wrażeniem tego silikonu. Powiem wam, że raczej się chyba w niego zaopatrzę. Chyba wezmę wszystkie, jakie były tam w Lidlu. <laughs> Bo naprawdę 14 zł. Jestem ciekawy jeszcze tego czarnego, bo te czarne ostatnio na przykład od Sopro to się bardzo źle nakłada, jest jakiś naprawdę badziewny i kolor zamiast być czarny, to on jest jakiś bardziej antracyt, więc tam jest wielki minus, jeśli chodzi o to. A tutaj widzę, że dosyć fajnie to wszystko wygląda. No jestem ciekawy, jak on też będzie w utrzymaniu, ile on czasu przetrwa, nie? No ale to się okaże dopiero po latach tak naprawdę. Ale jeśli chodzi o pracę na tym silikonie, no to powiem wam, że nie jest źle. Naprawdę to jest w skali od 1 do 10 to jest dziewiątka. Naprawdę, to jest naprawdę dziewiątka. A jeszcze jeśli chodzi o cenę, to jest petarda, nie? Bo 14 zł, no. Ci, co robicie łazienki i kupujecie materiały, to sami wiecie, ile kosztują silikony. A tym bardziej ostatnio, ok, biały zawsze jest troszkę tańszy, ale 14 zł, moi drodzy, to się rzadko zdarza. Także powiem wam, że tutaj Lidl naprawdę dzisiaj u mnie zapunktował. Nie no, nie ma lipy, naprawdę, jest petarda. Dobra. Tak będę musiał wymienić resztę jeszcze. Potrzebuję dorwać sobie beżowy, żeby wreszcie łazienki wymienić sobie też silikony. Niestety w Lidlu beżowego nie mieli. Był Manhattan. No trudno. Trzeba będzie wziąć od Sopro.
Albo niebawem przerzucę się na Ardexa. Zobaczę, chcę sobie przetestować Ardexa materiały na jednej budowie. Jak wypali, to będzie Ardex. Tymczasem pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i słuchajcie, silikon od Sopro, a nie od Sopro, bla bla bla. Silikon od tego Parkside'a robi robotę, warto, 14 zł. To jest mega dobra cena. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego.